Siemanko, ko, ko, ko.
Ha, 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 ha. Okej. Hey, wanna buy an extra seed slot? Będzie to kosztować pięć tysięcy dolców. Mm, <laughs> no, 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 baby, no. Dobrze, dobrze, witam bardzo serdecznie oczywiście z tymi lagensami, takie jakie były, wciąż są. Ja jestem Kapsel szesnaście i zaczynamy ostatni tydzień wakacji z Kapslem szesnaście. Jeżeli chcecie, aby te wakacje trwały tak dłużej, żebyście byli, czuli się wypoczęci, dropnijcie oczywiście lajkensa w górę. Ja jestem pozytywnie nastawiony i tak dalej. Zaraz to wszystko oczywiście objaśnię, ale sobie podobieram roślinki, jakie ja chcę do pokonania tych gadów, ale lagensy są makabryczne. A może bym sobie jeszcze podłączył do ładowarki, wtedy powinno być nieco lepiej, ale nie, jakoś, no, ociupinkę lepiej. Weźmy sobie może tych za trzysta dwadzieścia pięć, przetestujemy je. Weźmiemy sobie może te mrożące i te za dwieście. Okej, let's go. Ja pozwolę się napić tutaj so- soczku jabłkowego. Żadne etanole, żadne alkohole. O, co to było? Czyżby ktoś z Messengera? Czyżby ktoś zostawił łapeczkę w górę? Nie no, ja tak wiem, że jestem strasznie tak pozytywnie zakręcony i komuś może się to w tym momencie nie podobać. Mam po prostu bardzo, bardzo dobry humor. Jestem w bardzo dobrym nastroju. Ktoś... Jakieś głupie powiadomienia mi przychodzą. Dobra, ja to sobie Wi-Fi wyłączyłem. Także, także tak. Wspominałem już o lajkensach, też już nie będę tak męczył. Jeżeli ktoś oczywiście yy, podejmie taką decyzję, aby pozostawić, to będę bardzo wdzięczny. Również byłbym bardzo wdzięczny, aby zostawić komentarz, cho- chociażby o treści hashtag, e, hashtag dłuższe wakacje, to dzięki temu pozwoli to na lepsze pozycjonowanie tego filmu. Jeżeli chcecie właśnie wesprzeć mnie w ten sposób, to było, to właśnie też można właśnie też poprzez właśnie zostawienie tego typu komentarza, tego typu.
Tego typu.
Kolejne batalie z zombiakami, tym razem jesteśmy właśnie, w sumie w dalszym ciągu jesteśmy na tym basenie, co, co żeśmy ostatnio byli. Znaczy ja tak trochę, ja tak opowiadam to jakby to już troszeczkę jakiś czas temu było, bo ja robię materiały na zapas i jeżeli chodzi o ten materiał, który wy widzicie, to ja tak naprawdę po takiej troszeczkę przerwie od Plants versus. Zombie jestem, dlatego ja tak już mówię już w takim czasie przeszłym, przeszłym, jakby to nie wiadomo jak dawno temu było. Dobra, weźmy może tego ogórasa damy. Tak mi się wydaje, że to jest ogóras. Możecie dać znać, czy, czy to jest faktycznie ogór, czy nie, ale mi się tak wydaje, że tak. Chociaż ja to tak nie, nie rozczytam za bardzo tego, bo tak myślałem, że przeczytam, ale nie. Yy, na razie, znaczy ten zaraz ogór znowu się ten załaduje, to wtedy go sobie damy do tego zombiego, bo on nie chciałbym, żeby mi słonecznik zjadł, ale mi nie zje. Ja na to nie pozwolę. Jeszcze jeden słonecznik byś wpadł. Te za trzysta dwadzieścia pięć zaraz sobie ich tam dropniemy. O, tego ogórasa damy tu.
A te za trzysta dwadzieścia pięć damy sobie tutaj, w tym miejscu. One są właśnie mega O P, bo jak można zauważyć, mają te trzy główki i te trzy, każda główka ma swoje pole. Ta idzie w tu, ta idzie tu, a ta idzie tu. Także jak tu będzie zombiak, też to potrójnie będzie brał. O, widzicie. Także czadzior jest fantastycznie. Czadzior the best, amazing. Nie wiem ogólnie, czy możecie też dać znać, jak się ogólnie czujecie w dniu dzisiejszym. Na zewnątrz u mnie jest jakieś trzydzieści jeden trzydzieści dwa stopnie, mega gorąc. Ale ja się tym kompletnie nie przejmuję, staram się delektować tą chwilą, bo jakby nie, jakby nie patrzeć, za chwilę będzie jesień, będzie pochmurno, będzie zimno. W moim pokoju chodzi klimatyzer i ja też nie mam bladego pojęcia, jak to będzie na, na nagrywkach, jeżeli chodzi o... Czy, no, na nagrywkach, w sensie, bo ja będę nagrywał oczywiście hurtowe te odcineczki, żeby dostarczyć content każdego dnia do końca wakacji. A tutaj byśmy dali może za dwieście i tego ziemniaka dajmy od razu, bo jednak obawiam się, że jednak on sobie może z nim poradzić. Tu damy sobie tego ogórasa, tu dajemy jeszcze może jeden słonecznik, a tu damy sobie liście. Także, a bo ja tak mówiłem o tym klimatyzatorze, nie mam bladego pojęcia, jak on huczy, bo on co prawda pracuje, bo ja mam spokój na górze, mam strasznie gorąco w pokoju i zawsze sobie, ja sobie też ogólnie ten klimatyzer wyczyściłem, wody wymieniłem, ten takie mam, to się daje do zamrażalnika, takie prostopadłościany. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. W każdym bądź razie je się, to, to, to jest... Dobra, w każdym, znaczy to się daje po prostu do zamrażalnika, żeby to po prostu to było chłodniejsze. I o to wszystko tak zadbałem i dzięki temu mam fajny, chłodny wiaterek. Raczej mnie tak nie przewieje, bo tutaj mówię, to jest tak po prostu takim drobnym chłodem duje, więc duje, wieje. Dlatego ja się w ogóle o coś takiego nie obawiam. I my mamy pierwszy etap takiej fali zombie, będziemy mieć. Tu jeszcze damy sobie po słoneczniku. I z tego, co też wiem, podobno ten tydzień taki ogólnie jeszcze ma być. Ogólnie, ogół, ogółem rzecz mówiąc, dobra, bo ja tak strasznie się jakoś mega fiksuję i mega się jakoś tak mówię, jaram wewnętrznie, jakby to się <laughs> działo nie wiadomo co u mnie. No, jest, jest taki chill out. Aha, i wiem, co będzie po tym etapie na pewno. Będziemy mieć takie wodorośla, które będą wchłaniać te, zombiaki, te zombiaki. Bo tak jak te, yy, fasole nie będą mogły ich zestrzelić, no chyba, że... Aha, właśnie tego raz będziemy musieli dać tutaj, a tu damy tego zombie... Tego właśnie zombiaka. Dobra, tutaj widzę, że się za dużo dzieje, a ja próbuję jednocześnie robić jedno i drugie i to mi średnio wychodzi. Średnio na jak to oki. Ten ten raper taki. O nie, on mi zje tego za trzysta! O nie! Ale jest z niego świniak.
Muszę więcej tych fasol dać. Dobra. Znaczy możemy też zrobić tak. Tu damy ten listek. Tu damy tego potrójnego. Chociaż nie, mogłem dać tutaj tego ogórasa. To znaczy tutaj będziemy mogli dać, zrobić w ten sposób. Że damy zombie, e, ziemniaczka. No będzie ziemniaczka szamać. E, tutaj to sobie zlikwidujemy. Okej. I tu damy sobie jeszcze tego potrójnego. I tutaj po, same podwójne damy. Same podwójne. Tu damy sobie po słoneczniku w tym miejscu również. E, damy tutaj ogórasa. Jak ja go lubię tak nazywać. Słoneczka, tyle słoneczek, masakra. Ten słonecz-, słonecznik wyeliminujemy i zamiast niego damy tak. Tu damy to, tu damy to i on sobie już z tym elegancko powinien pora... Aj, źle dałem, źle dałem. Nie chciałem, chciałem dać tutaj. To nic. Za chwileczkę się tam załaduje nowy ziemniak. Gotowy do boju. I to będzie ostatni etap, ostatnia inwazja zombiaków w tym poziomie. Dobra, to jeszcze elegancko będziemy mieć chyba z tysiąc słonec. Masakra. Bardzo dużo. I teraz te zombiaki ciekawy jestem, bo oni chyba będą gdzieś w tym miejscu. Tak, no. Ale to są te takie easy zombiaki. Proste. Mówię, naj-, najgorzej są te, te nurkowce, bo one właśnie zanurzają się w wodzie i przez to te fasole nie są w stanie go utłuc. Dopiero jak on się wynurzy, to wtedy fasole mają dużo więcej do powiedzenia niż ten zombiak, a tak to jest lipa. No ale jak sobie postawimy liścia i, i tego właśnie ziemniaczka, to on wtedy się wynurza i pokonujemy go wtedy. Okej, i właśnie mówiłem o tym. I my sobie na pewno je będziemy brać. Zamiast chyba tych ziemniaków. Zobaczymy jeszcze. Się pozwolę napić znowu soku jabłkowego. Ogólnie w takie upalne dni bardzo polecam sok jabłkowy i parę kostek lodu. To jest takie głupie by się mogło wydawać, ale naprawdę mega ochładza. Ja tak któregoś razu na weselu tak sobie właśnie wziąłem trochę kostek lodu i sok jabłkowy. I wiecie, to nie jest tak, że dla mnie to jest jakiś nowy smak i tak dalej, ale jakoś tak się mega pozytywnie zaskoczyłem, że tak potrafi to ochłodzić. Tak fajnie jest wtedy. Dalej sobie może weźmiemy ten za trzysta dwadzieścia, albo wiecie co, nie, dwieście, sto siedemdziesiąt pięć i ewentualnie weźmiemy jednak tego ziemniaka. On nie, bo te, ta, te fasole, one są drogie, one, znaczy one są fajne i są drogie, prawda? Ale jednak postawmy na te, bo tutaj mamy różnych, mamy tutaj tych skoczków, to nawet jeżeli chodzi o tych skoczków, to powiem wam taką ciekawostkę, bo jeżeli chodzi o tych skoczków i o tego ogórasa, to te skoczki przeskoczą tego ogórasa, ale ten ogóras i tak je zbije.
To jest taka ciekawostka dla osób, które by yy, nigdy wcześniej miały z tą grą do czynienia, więc ja takie różne protipy tutaj też po, po, pozwolę sobie podawać. No to no, tak obcykane. Dobra dzieciństwo, to się prykało. Tu damy ten listek. Nawet może moglibyśmy zrobić coś takiego, tylko dla mnie to trochę byłoby bez sensu, że moglibyśmy sobie tutaj porobić tych słoneczników, kosiarka by przyjechała, a my byśmy do tego czasu sobie ekspili słoneczek, ale nie wiem, czy ja w to pójdę. Najprawdopodobniej tam dam ogórasa pod koniec. Na razie sobie zbierajmy ty, te słoneczka, słoneczniki i wydawajmy właśnie na liście i na słoneczniki, żeby dawały nam jak największą ilość słońca. O, drugi ząbek też idzie w tym samym kierunku. Co ten, też w tym samym kierunku i na tym samym polu. Nie, bo nie, dobra, bo to będzie brzydko, ja nie chcę tak. Damy sobie jednak tego ogórasa. Tu damy ten słonecznik, zaraz sobie postawimy. Znaczy na ogóras do tego czasu też się załaduje, także nie ma w ogóle obaw. Tu jeszcze możemy właśnie listek dać. Tu po słoneczkach sobie pozbieramy. Tak mi się przynajmniej wydaje, a jak nie... No dobra, damy tego ziemniaka. Nie chciałem tego robić, ale za wolno się ładuje. Przeceniłem za bardzo go. Damy tego za dwieście. Niech atakuje. Okej, teraz tego gostka pyk. A! On nie atakuje do tyłu? O dobra, to był... Dobra, to w takim razie coś mi się pomyliło. Ja byłem przekonany, że on atakuje do tyłu. Dobra, to za chwileczkę damy znowu tam tego ziemniaka. Ej, no to to... Jakoś inaczej do grę pamiętam. Mi się wydawało, że ten ogóras też i do tyłu działa. Okej, to coś się pomyliłem w takim razie. Damy tego za dwieście. Ten słonecznik tego ogórasa damy tu. Tu damy tego delikwenta. No i teraz pasuje tutaj też tego mrożącego za sto siedemdziesiąt pięć, żeby on mi tego nie zjadł. Kurczę, te etapy takie trudniejsze się zdają być, że dziwne to jest dla mnie. A, nie możemy dać słonecznika. Nie możemy dać słonecznika z tego względu, że potrzebujemy. Dobra, na razie damy tego mrożącego. A tutaj na tego damy ogórasa. Znaczy tu damy słonecznik, a tu damy tego ogórasa. O, sztos. O, tu skoczek, ale skoczek tam be beka. Beka, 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 beka. I sobie te wodorośle damy. O, to też w ogóle będę mógł w dzisiejszym odcinku zaprezentować, jak one działają dla osób, które by mogły potencjalnie nie wiedzieć. One są mega czadowe, tylko problem jest taki, że one się też wolno ładują. One jeszcze wolniej się ładują niż te ogórasy.
Poradzisz sobie, poradzisz sobie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że nie powinno być problemu większego. Tu sobie damy tak. Ale szkoda byłoby marnować te wodorośla. To bardziej na te, na tych nurków one, są, one się nadają najlepiej. Dobra, i tu będziemy mieć trzy w ogóle fale. Teraz tak zaobserwowałem. Dobra, a tego sobie właśnie usuniemy. Tu sobie damy tak. I tutaj damy tak. Yy, tu damy po dwieście. A, tam jest ten gość z wiaderkiem. Będziemy mogli dać ziemniaka w takim razie, żeby zaasekurować troszeczkę. Żeby tym się nic nie stało. I tu damy też tego gostka. Dobra. I, to, i możemy tutaj po słoneczniku dać. Tu jeden, tu jeszcze jeden damy. To się oczywiście załaduje. Damy też tak. O, pięknie. Dobra, teraz możemy, tak, tu, także tu będą słoneczka farmić. Hajsik oczywiście zbieramy. Na razie sklepu w ogóle nie mamy, to jest też dla mnie ciekawe. Że na jakim, znaczy mi się wydaje, że już do, do tego etapu, w tym, znaczy na tym etapie powinniśmy mieć możliwość e, dostępu do sklepu, bo wtedy byśmy sobie mogli kupić, bo te kosiarki ogólnie działają, nie działają dobrze na basen. Trzeba zakupić takie odrębne, osobne kosiareczki. Ale na razie nic nie jesteśmy w stanie zrobić, jak nie mamy dostępu do sklepu, ale będzie taki etap, że będziemy musieli przejść dodatkowy poziom, żeby ten sklep pozyskać jakoś tak. Albo że pozyskamy ten sklep, ale że nie pozyskamy rośliny i żeby pozyskać roślinę, to będziemy mieć taki dodatkowy etap, o tak. Tak to, tak to będzie się prezentować. Chyba że coś się pozmieniało, no nie wiem, bo takie, przynajmniej to tak z pamięci teraz lecę. Jak ja przynajmniej to pamiętam. O, ale teraz zawaliłem. Dobra, to nic. Też sobie powinni poradzić, bo to tak trzy fasole leci na niego i te, i te slow-mo. Znaczy, to jest tak, dwa te zwykłe i jedno slow-mo. W postaci tego niebieskiego, niebieskiej fasoli, mrożącej. I tutaj te podwójne. Chyba ta fasola... Znaczy zje tą fasolę, ale ta fasola zestrzeli to. A nie, jednak nie, dobra. Się wydawało, że, że zawaliłem troszkę, ale jednak nie zawaliłem sprawy. No i teraz ciekawy jestem. Okej, i co? I on jest... No właśnie, no tak dobrze zapamiętałem, że jeżeli chodzi o tych skoczków, no to właśnie on przeskakuje, ale co z tego ten ogóros i tak go cyknie. No dziwne, no to dlaczego w tamtym przypadku jak był ten zombiak, to tak, nie wiem, może, nie, nie mam pojęcia jak to działa. Okej, i tutaj ten skoczek, on może i przeskoczy tego ziemniaka, ale to nie zmienia faktu, że on nic naszym fasolom większego nie zrobi. Troszkę może uszczerbi, może tam ucierpi ten niebieski, niebieska ta fasola mrożąca, ale to beczka śmiechu tylko.
Druga inwazja. Drugiej inwazji też się nie powinniśmy bać, bo raczej zombiaki się nie wynurzą z wody dopiero zawsze na tym ostatnim etapie. Okej. I teraz są właśnie te takie, ten, te nurki. Możemy od razu jednego tu wykorzystać, to zaprezentuję. O właśnie, w ten sposób działa. I to jest mega kozackie. Bo wtedy ci nurkowie nie mają nic do powiedzenia. Kompletnie nic. Tu jeszcze możemy podwójnych dać, podwoić sobie to jeszcze bardziej. Podwoić, potroić bardziej. Nie no, podwoić, bo podwajamy tutaj w tym momencie. Ale troszeczkę moglibyśmy... Okej, dobra. Je ziemniaka czy je fasolę? Je ziemniaka. Dobra, jeszcze się załapał na tego <laughs> ziemniaka zombie. Bardzo dobre, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Bo trochę się przeliczyłem z tym, bo wydawało mi się, że... Bo to kilka zombiaków równocześnie idzie i fasola atakuje raz tego, raz tego i dlatego oni tak prężnie do przodu szli. Okej, kolejny nurek. Ale cały czas po tej samej stronie, także już, już sobie tutaj damy tego gostka. I teraz będzie coś takiego, że jak będzie ten ostatni etap, to ci, te zombiaki się pewnie wydropią z wody w tym miejscu dokładnie, więc te fasole pewnie niestety, ale zginą. Chyba że je usuniemy i zastąpimy tymi. Chociaż to już raczej na to czasu nie będzie. Okej, tak patrzę właśnie, czy sobie radzi, ale nie, radzą sobie fajnie. O, i teraz po dwóch stronach. Możemy na przykład zrobić coś takiego, prawda? O. Możemy, no to to jest też jakiś pomysł. Ale mówię, to jak z wody wychodzą te zombiaki, najczęściej trzeba się spodziewać ich, że będą w tym miejscu. W tym, może w tym, ale najczęściej tutaj tak. Masakra, ile tych słoneczek. No szkoda, że to się tak wszystko powolutku ładuje, no ale nad to, nad tym nie mam wpływu niestety. Jeszcze ten ziemnia, tego ziemniaka byśmy, byśmy dali tutaj. Może trzeba było tego zastąpić. Ale w sumie, jeżeli mamy tyle słoneczek, to możemy też pobawić się w ten sposób, bo po co nam? Nie ma, nie ma sensu aż tak bardzo zbierać tego. Nie no, sok jabłkowy sztos. Oj, ten ziemniak chyba pójdzie. Powie bye bye, prawda? Pewnie tak. No, ale tutaj sobie powinni poradzić. To jest już podwojenie także. I tutaj damy jeszcze też podwójnego. I tu dalibyśmy też ziemniaka. Okej. Ostatnia inwazja. O, widzicie, no i tak jak mówiłem. Najgorsze jest to, że to jest ten jeden, ten zombie, co akurat... Bo to jakby był z, z tym wiaderkiem, to by mi nie było szkoda tej fasoli. Trochę tak to mi trochę szkoda.
Sobie przezbieramy. Oj, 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 dobra, i teraz możemy zrobić tak. Znaczy to pewnie te wodorośle je wezmą. Możemy jeszcze ewentualnie zrobić tak. Pyk. I mamy dostęp, mówiłem o tym sklepie, prawda? No i mamy w końcu. I zaraz pozwolę zaprezentować. Crazy Dave Davis Car K. Crazy Dave. Uwaga, uwaga. Tak jest, proszę Państwa. Mamy sklep, czyli tutaj za tą kasę, którą zbieramy od tych zombiaków, możemy zakupić sobie właśnie te kosiareczki, które one się fajnie nadają właśnie na ten basen i pochłaniają wtedy te zombiaki. Mamy grabki. Te grabki są czadowe pod tym względem, bo wiemy, jak już sobie, jak jest ten etap, gdzie sobie bierzemy roślinki do inwazji, do, do, do poziomu, to wtedy te grabki, one już są ustawione w tym miejscu, gdzie pi- pójdzie pierwszy ząbek. Także tam, gdzie są te grabki, to tam możemy się spodziewać, że będzie pierwszy ząbek. Także to jest czadowe, to możemy sobie od razu zakupić. Także za dwieście ziko, one są chyba jednorazowe. Tak mi się coś wydaje, że, że na, na jeden poziom albo na dwa, chyba na jeden poziom, one nie są takie, właśnie one chyba nie są takie, a może na parę poziomów, już tak nie pamiętam. W każdym razie albo raz, albo kilka razy się pojawiają, ale to i tak jest czadowe. E, tutaj one, tutaj jeżeli chodzi o te słoneczniki, no to one są takie, to są takie gigaczadowe, prawda? Bo te słoneczniki, one dają nam więcej słoneczek. Ta fasola z kolei sprawia, że e, możemy zamienić tą podwójną fasolę na tą taką dowaloną fasolę, która będzie wystrzeliwała paręnaście tych fasol. Znaczy no parę, no nie wiem, z pięć dziesięć jednocześnie tych fasol, także to jest też takie czadowe. No to widać, że taki właśnie żo- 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 żołnierska edycja fasoli, prawda? No i tutaj tych osiem slotów, no to to, to, to co już mi wcześniej próbował e, wcisnąć. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy już dwudziestą minutę i myślę, że to byłoby na tyle. E, dałem sobie next level. Także ja się z wami żegnam w dniu dzisiejszym. Do usłyszenia, do zobaczenia jutrzejszego dnia o tej samej porze, bądź trochę może później, może wcześniej, kto, kto to wie, ale na pewno jutrzejszego dnia możecie się również spodziewać kozackiego, fajnego odcinka z Plants versus Zombie. Z mojej strony tyle, trzymajcie się i cześć!